Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak rozwiązać zadanie numer 34 z Repetytorium OPERON 2023. Zapraszam do oglądania. Stypendium Rady Rodziców, plik szkoła, właśnie go widzisz na ekranie, zawiera informacje o uczniach klasy trzeciej szkoły średniej. Dane są rozdzielone średnikami. Plik zawiera poszczególne dane. Aby zmotywować tych uczniów do nauki, w klasie czwartej Rada Rodziców pewnej szkoły wyznaczyła stypendium dla najlepszych uczniów. Ponieważ Rada Rodziców potrzebuje analizy danych do sprawozdania, pomóż w ich przygotowaniu. Za pomocą dostępnych narzędzi informatycznych uzyskaj odpowiedzi do poniższych zadań. Odpowiedzi zapisz w pliku wyniki, a każdą z nich poprzedź numerem odpowiedniego zadania. Wykres umieść w pliku graficznym. 34.1. Kobiety i mężczyźni. Imiona żeńskie w języku polskim kończą się na literę A. Wykorzystując tę zależność, wykonaj zestawienie liczby kobiet i mężczyzn uczących się w każdej z klas. Najpierw musimy sobie zaimportować, czyli dane z tekstu i tutaj sobie wyciągamy tą szkołę. Oczywiście pierwszy wiersz to są nagłówki, zaznaczamy. I co? Średnik, średnik elegancko. Nie ma daty. Tak, tutaj dajemy. No spoko. Dajemy sobie teraz kolorek, widok, blokujemy sobie wiersz. No i oczywiście kopiujemy sobie to, żeby nam to nigdzie nie uciekło, żebyśmy tego nie stracili. Dajemy sobie 34.1. No i próbujemy robić zestawienie, czyli musimy mieć każde klasy. No zobaczmy sobie, ile tych indeksów jest. A, B, C, D, E, F, G, H, czyli mamy do H oddziały. No więc tutaj sobie piszemy klasa, dobra. Tu mamy kobieta, tu mamy mężczyzna. Teraz sobie robimy tabelkę, ale potrzebujemy tutaj sprawdzić, czy to jest kobieta, a czy to jest mężczyzna. No więc jeżeli, i teraz jeżeli co? Słuchajcie, imię, czyli tak na dobrą sprawę prawy, wyciągniemy sobie. Z czego? Z tego, ile znaków? 1, to jeśli to jest równe znakowi A, małe a, to wtedy daj mi jedynkę, że to jest kobieta, ale tak to daj mi 0. Dobra. Mamy. A tu zrobimy sobie tą samą funkcję, tylko zamienimy sobie, że jeśli jest A, to dajesz mi 0.
Bo to nie jest facet, a jeśli nie jest A, to dajesz mi 1 na znak, że jest facet. No i tu mamy odwrotność. Dobra, to tutaj sobie robimy suma jeżeli. Jeżeli w tym zakresie odtąd do 275, czyli A275 występuje A, to wtedy pododawaj mi kobiety, czyli odtąd do 275. Mamy tyle kobiet. Oczywiście trzeba jeszcze zamrozić to, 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 to. A czerwony może się... W sumie zostawiamy go w spokoju. Jedziemy to, zrobimy sobie tak. Przeciągniemy. A może zablokujmy czerwony. Czyli czerwony nie może iść w prawo, czy przed H ma być dolar, czyli tu. Dobra. Tak jest. I teraz możemy jeszcze tu przeciągnąć i tu przeciągnąć. Wyszło tyle samo, bo zrobiliśmy jakąś bzdurę. To znaczy zablokowałem fioletowy. No więc poprawmy to. Fioletowy może iść w prawo, nie może iść w dół, czyli blokujemy przed cyframi. Dobra, tu, tu. Teraz powinno grać. Tak, zmieniły nam się wartości. Zmieniły się nam wartości 34,1. I jak zaglądniemy do arkusza odpowiedzi z tyłu, to właśnie są takie same wyniki. 34,2. Stypendium dostaną osoby, których średnia ocen jest większa niż 4,6 oraz frekwencja jest większa niż 69%. Do sprawdzenia są potrzebne informacje o liczbie kobiet i mężczyzn w każdej z klas, które są uprawnione do otrzymania stypendium. Czyli musimy zrobić takie zestawienie, ile facetów, ile kobiet dostanie stypendium. No na pewno sobie to kopiujemy. Przenieś lub kopiuj na koniec. Dobra. Tutaj sobie dajemy 34,2. Usuwamy sobie dane, bo i tak potrzebuję, kto dostanie stypendium. Tutaj sobie jeszcze przestawię troszkę dalej. Dobra, sprawdzę sobie na razie, kto dostanie stypendium. Stypendium. Kiedy on dostanie to stypendium? No to ma dwa warunki. Jeżeli oraz, bo są dwa warunki, czyli to jest większa niż 4,6, średnik i frekwencja większa niż 69, czyli ta Malwina dostanie stypendium, powinno nam wyskoczyć 1. To jeśli to jest równe true, to dajesz mi jedynkę, w przeciwnym wypadku dajesz mi 0. No dobra, dostaję stypendium. Ale teraz jeszcze muszę sobie wyznaczyć stypendium dla kobiet i stypendium dla mężczyzn. No więc jeżeli to jest kobieta, czyli to jest równe 1 oraz dostała stypendium jest równe 1, no to znaczy, że kobieta dostanie stypendium.
1, w przeciwnym wypadku 0. Tu średnik zjadłem i zjadłem też oraz. Dobra, musimy to wkomponować. Teraz, dobra, kobieta dostaje stypendium, tutaj kobieta stypendium, więc dostaje. Tutaj kobieta stypendium, więc dostaje. Dobra, trzeba jeszcze zrobić tak samo z mężczyzną. Mężczyzna równy 1 i stypendium równe 1. To jeśli tak, to jest to dla nas dobra wiadomość. No tutaj coś nie poszło tak, ale tutaj widzimy, że Wojciech, ok, tak jest. No i teraz pasuje to w zasadzie policzyć tak samo, czyli suma jeśli w tym zakresie odtąd do A275 występuje A, to chciałbym, żebyś mi policzył odtąd do 275, ile jest tych stypendiów w tejże jednej klasie. 4. Ale tutaj tak samo muszę pamiętać o tym, że niebieski nie może nigdzie się ruszać, więc blokujemy, blokujemy. I teraz czerwony może iść w dół, czyli nie może być przed L-em. Dobra. Tu. I mamy wyniki. No dobra, zaglądamy z tyłu. No i mamy takie same wyniki, a zatem dobrze rozwiązaliśmy to zadanie. Zadanie 34.3. Wykonaj wykres przedstawiający zestawienie z zadania 34.2. Pamiętaj o przejrzystości wykresu i czytelnym opisie. Kopiujemy sobie to, bo jest nam to potrzebne, nie chcemy tego stracić. Zmieniamy sobie 3, 4, 3. No i z tego robimy sobie wykres, wstawianie, zróbmy sobie wykres kolumnowy. Mamy wykres kobiety, mężczyźni. No i teraz może jeszcze dodajmy sobie tutaj tą właśnie sekcję, czyli tu będzie klasa stypendiów. Będzie na przykład zestawienie. Z tyłu, jak zaglądniecie, mamy bardzo podobne wyniki, zatem dobrze rozwiązaliśmy 34.3. Zadanie 34.4. Kwota stypendium. Stypendia są przydzielane w kwotach 200, 700, 500. Kryteria przyznawanych kwot. Uczniowi, który osiągnie średnią ocen powyżej 4,85 i frekwencję powyżej 84 jest przyznawana kwota 1200, jednak jeśli frekwencja jest w przedziale 70 do 84, to uczeń otrzymuje tylko 700. Uczniowi, który osiągnie średnią z przedziału powyżej Powyżej od 4,6 do 4,85 i frekwencję powyżej 69% jest przyznawana kwota 500. Przygotuj zestawienie pokazujące sumę kwot przyznanych stypendiów w poszczególnych klasach oraz łączną kwotę wypłaconą w całej szkole. I znowu sobie to kopiujemy, przenieść na koniec. Mamy skopiowane 34,4. Na pewno nam już wykres nie jest potrzebny, ale te dane też nam są niepotrzebne. Natomiast stypendia 1200, 700 i 500. Będziemy sobie liczyć te stypendia w zależności od spełnionych warunków. I tutaj sobie też zrobimy małą modyfikację, bo to będzie pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce, czyli jakie stypendia ktoś dostaje. Tu już nie potrzebujemy tych dwóch elementów. I to 1200 ktoś dostaje, jeżeli, no właśnie, który osiągnie średnią powyżej 4,85, czyli tutaj musi być oraz, bo to musi być większe od 4,85, średnik i frekwencja powyżej 84. Dobra, no to wtedy dostanie 1200, ale jeśli to się nie zgodzi, to jeśli frekwencja jest w przedziale, no więc tutaj chyba dobrze by było wstawić drugą funkcję jeżeli, czyli jeżeli oraz i co? Tutaj za dużo tych nawiasów. Jeśli w zasadzie to można by było przekopiować sobie, ale jeśli frekwencja jest w przedziale 70, większa lub równa 70, średnik E2 mniejsza lub równa 84. To jeśli jest taka, to wtedy daj mi 700, a w przeciwnym wypadku nic. Poprawmy jeszcze błędy, które się tutaj gdzieś pojawiły. Za dużo trochę tych nawiasów. Tu jest ten oraz i tu jest trzecia. Jeśli to jest spełnione, to dajesz mi 700. Dobra, powinno być ok. Komputer poprawił. No i teraz, czy to jest dobrze? Widzimy, że coś tu jest przyznawane. No tutaj zgadza się, jest 1200. Bierzemy się za drugie miejsce. Drugie miejsce w zasadzie jest wtedy uczeń, który osiągnie średnią z przedziału powyżej Czyli znowu mamy dwa warunki oraz, czyli od 4,6 do 4,85, czyli jeśli to jest większe lub równe 4,6, średnik to jest mniejsze lub równe 4,85 oraz frekwencję powyżej 69. Tu ma być 69, powyżej 69. To trzeba poprawić, bo tutaj była mowa o średniej. Dobra. Także tu jest średnia, średnia, tu jest frekwencja. To jeśli te warunki są spełnione, to dostaje 500, a w przeciwnym wypadku nie dostaje nic. 0. Dobra. Teraz pasuje to policzyć, a ponieważ zrobiłem, że tu mam te dwa ify, tu mam jeden, no to tak na dobrą sprawę tu będzie 1200 plus 700, dobra, taki nagłówek, a tu będzie 500, to to jest mi niepotrzebne. No i teraz tak, suma jeżeli w tym zakresie odtąd do A275 występuje mi ta klasa, to chciałbym, żebyś mi pododawał właśnie te stypendia, czyli 2775 mamy. No i to są stypendia z puli 1200 i 700, ale trzeba jeszcze dodać te 500. W związku z czym blokujemy niebieski, nie może się w ogóle ruszyć, tak? Czerwony może iść w dół, nie może iść w prawo, więc przed jotem. A fioletowy może iść w dół, więc przed dwójką może iść w prawo. No i dobra, ok. I teraz tu przeciągamy. Coś jest, przeciągamy, jest, razem. I teraz musimy sobie to sumować. To jest ta suma przypadająca na klasę, ten kolorek tutaj. I sprawdzamy z tyłu. Wyniki są prawie takie same, a zatem rozwiązaliśmy zadanie 34.4. Jeśli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę. Pamiętaj, że możesz zostawić komentarz dla zasięgu. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!